Cześć, jesteśmy na trzeciej rundzie w Czarnym. Przed nami dwanaście kilometrów. Prolog. Michał, czy na...
Tak, prolog, prolog dwanaście kilometrów. Jesteśmy na trzeciej rundzie. Nie było nas tutaj dosyć długo, bo chyba dwa lata albo trzy. Bardzo fajne tereny na poligonie wojskowym również. Autko po raz kolejny, mówię trzeci chyba w tym sezonie, odbudowane, bo niestety napsute na ostatniej rundzie dosyć mocno. No i ścigamy się, lecimy, lecimy myślę dobrym tempem cały sezon, więc, więc będziemy walczyć o, o najlepsze lokaty, oby, mm, oby nie napsuć sprzętu i myślę, że będzie ok. Dzisiaj prolog, jutro trzy odcinki po siedemdziesiąt kilometrów, także pogoda, myśl, mam nadzieję, że dopiszę, bo, bo ma, ma padać, ale może to nawet lepiej, bo, e, bo będzie się mniej kurzyło, a ja na, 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 na mokrej nawierzchni się dobrze czuję.
Ma padać. Nie będzie się kurzyło.
No i to tyle. Wyspani, wypoczęci, przygotowani. Tak?
Pozdrawiamy i papa.
Pozdrawiamy i papa, i słyszymy się jutro.
Tak, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa.
It's just a thing of beauty.
Hmm? Lewy i dwadzieścia metrów prawy. Tam masz strzałkę. Dobrze. I bra- dobrze.
It's just a thing of beauty.
Dawaj go, dawaj go. I trzysta prawy dziewięćdziesiąt.
It's just a thing of beauty. Let's get lost in this wonderland. See it all, we don't need a plan. Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty. It's just a thing of beauty.
Cześć, jesteśmy po dwóch odcinkach, można tak powiedzieć.
Jesteśmy po Baja Czarne, można powiedzieć, o tak finalnie. Jak widać tutaj z tyłu, <clears throat> pechowa dla nas Baja Czarne. Zresztą Borne Sulinowo też. Świetny rajd, super przygotowany, może od pozytywów. Bardzo fajny, fajne odcinki, szybko, bardzo trudny nawigacyjny, ale
My też jesteśmy w czarnym i jesteśmy w czarnym D.
w czarne D, no także wszyscy rodzinie w, czar w czarne D.
My też.
I na drugim odcinku tempo było jeszcze szybsze niż na pierwszym. Prolog, prolog wczoraj w mega trudnych warunkach wygraliśmy z bardzo dużą przewagą nad drugą załogą. No i dzisiaj pogoda sprzyjała, słonecznie od samego rana i cisnęliśmy pierwszy odcinek bardzo fajnie i na drugim odcinku Najprawdopodobniej straciliśmy koło dwumasowe, nowe, które miało dziewięćdziesiąt kilometrów przebiegu, wzmacniane, tuningowe, także no, no tak to jest w rajdach. No. Ja się bardzo cieszę, że mam najlepszego pilota na świecie, bo Nikolka cuda wyczynia. Żadnego błędu, bardzo trudna nawigacja, także mega, bardzo Ci, Nikolka, dziękuję.
Kochanie. Dziękuję.
Był fan z jazdy, tylko szkoda, że nie, nie dojechaliśmy do mety. Niestety nie będziemy klasyfikowani ze względu na to, na to, że nie ukończyliśmy pięćdziesiąt procent odcinków.
I też czasowo byśmy się nie wyrobili.
Nie wyrobilibyśmy, bo chłopakom by zajął wymiana skrzyni godzinę, serwisu jest pół godziny, więc nie udałoby nam się e, dopiąć. No pechowe dwa ostatnie rajdy, ciśniemy dalej, nie poddajemy się. Mam nadzieję, że, że dopiero w Przasnyszu za dwa miesiące może trzeba coś, coś, coś pomyśleć nad zmianą sprzętu, chociaż no bardzo lubimy nasz samochód.
Teraz kolejna runda w Przasnyszu, tak?
Szkoda, że po prostu takie części są produkowane, jakie są, że wytrzymują sto, sto kilometrów.
Trochę uśmiechu.
Tak, no nie ma się co załamywać, także ciśniemy dalej, dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy za kibicowanie i do usłyszenia, do zobaczenia na następnej rundzie.
Pa, pa!
It's just a thing of beauty. It's just a thing of beauty.